Dzień dobry, kochani. Zgadnijcie, co będziemy dzisiaj robić. Otóż przygotowaliśmy dla Was cykl warsztatów, które dotyczą piosenki z filmów i bajek dla dzieci i młodzieży. Dzisiaj zapraszamy Was w świat Akademii Pana Kleksa, bo zaśpiewamy sobie w drugiej części naszego spotkania piosenkę pod tytułem Witajcie w naszej bajce. Zostańcie ze mną, zapraszam. Zanim zabierzemy się za piosenkę, która może jest Wam znana, może dopiero ją poznacie, zrobimy sobie parę ćwiczeń, dzięki którym będzie nam się o wiele łatwiej śpiewało. Pamiętajcie o tym, że każdy wokalista, aktor, każda osoba, która posługuje się głosem, musi pamiętać o tym, żeby trzymać dobrą postawę. A ponieważ siedzimy sobie teraz wygodnie w domach, przed monitorami, dlatego usiądźcie sobie prosto, patrzcie się przed siebie, ramiona miejcie opuszczone i pamiętajcie o tym, żeby tą postawę trzymać przez nasze zajęcia. A może dołączą do Was babcia, dziadek, mama, tato, brat, siostra. Zapraszamy gorąco. To jest przygoda nie tylko dla najmłodszych. Teraz, zanim pośpiewamy sobie dźwięki, musimy przygotować trochę naszą buzię do pracy. Tak jak robi to każdy zawodowiec. I uwaga, najpierw pobawimy się w żabę i bociana. Proszę bardzo. Robimy bociana z naszych ust i wyciągamy taki dzióbek do przodu. To jest bocian. A teraz żaba. Tak, taka żaba, taki uśmiech bez zębów. Dokładnie tak. I znowu bocian, usta do przodu i żaba. Bocian, żaba. Bocian i żaba. Świetnie. A teraz bocian i z tego bociana całujemy najbliższych, tak? Robimy buziaki. Można ucałować babcię, dziadka, mamę, siostrę. Świetnie. A teraz robimy te buziaczki na prawą i lewą stronę. Dacie radę? Trochę trudniejsze zadanie, ale myślę, że z powodzeniem sobie poradzicie. Świetnie. Popatrzcie, był bocian, była żaba, a teraz Wam przedstawię ćwiczenie, które nosi nazwę wampir. Jak pokazuje zęby wampir? Tak jest. Pamiętacie taką postać z bajki albo z jakiegoś filmu? I wampir delikatnie masuje dolną wargę.
Świetnie. A teraz pokażemy Wam wilkołaka. Tak, wilkołak pokazuje dolne zęby i przenosi je na górną wargę. Świetnie. I teraz wilkołak z wampirem robią ćwiczenie na zmianę. Wampir, wilkołak, wampir, wilkołak, wampir i wilkołak. Pięknie. A teraz robimy ćwiczenie, które umownie nazywamy szminką. Czyli tak jak mama sobie rozciera czasami przed lusterkiem szminkę, tak my sobie masujemy usta. Spróbujecie? Pięknie. Usta mamy rozgrzane, więc teraz przejdziemy sobie do pracy języka. Zamknijcie usta i pozwólcie językowi robić takie kółeczka pod ustami, wokół waszych ust. To jest ćwiczenie, które będzie nam rozgrzewało właśnie te mięśnie. Tak? Zamykamy usteczka i robimy kółka w prawą i w lewą stronę. Umówmy się, że to będzie 5 razy, dobrze? W prawą stronę i w lewą. Świetnie. A teraz rozchylcie lekko usta i koniec języka postawcie tak, jakbyśmy chcieli sobie postawić kropeczki na podniebieniu. Podniebienie to jest ta część wewnętrzna naszej jamy ustnej za ząbkami. Tak, podnosimy język, nie ruszamy brodą, a język w środku jamy ustnej stawia kropeczki. Z przodu, w środku, na środku podniebienia i możemy też sięgnąć troszeczkę głębiej. I dalej staramy się nie ruszać brodą. Udało się? No to na koniec ćwiczenie, które może się Wam skojarzyć ze ściąganiem gumy do żucia, tak żeby nikt nie widział na przykład. Albo kostki czekolady, która się nam delikatnie przylepiła do tego podniebienia. Znacie to uczucie? Albo płatki. Rano jak zalewamy płatki mlekiem, to czasami te płatki też potrafią nam się tak przykleić do podniebienia i próbujemy je wtedy ściągnąć językiem. I to jest ćwiczenie super, też na pracę języka, tak? Czyli jak pędzelkiem. Język sięga z tyłu do podniebienia miękkiego tym razem i przejeżdża sobie jak pędzelek po suficie do przednich zębów. Tak? Ściągamy gumę do żucia, czekoladę, płatki. Udało się? Świetnie. No to teraz na koniec pokląskajmy chwilę. Pamiętacie takie ćwiczenie? Na pewno wszyscy potraficie je zrobić. 3, 4. Uwaga, robimy.
Tak jest, a teraz sobie pomlaskamy, czyli takie ćwiczenie, które bardzo dużo osób lubi. O tak jakbyśmy sobie ssali cukierka. Świetnie, znowu kląskamy. I mlaskamy. Kląskamy. Mlaskamy. Świetnie, udało się. Mamy rozgrzaną buzię, więc teraz możemy sobie przejść do ćwiczeń wokalnych. Pierwsze ćwiczenie, które chciałabym Wam pokazać, to tak potocznie nazywamy motorkiem. Spróbujcie tak zrobić. Czujecie, jak chodzą Wam wargi, wibrują, jak idzie dźwięk, idzie powietrze? Jeżeli mamy z tym problem, usztywnia się nam buzia, a to się bardzo często zdarza, połóżcie sobie palce na rancie żuchwy, tak, w tym miejscu i lekko podnieście palce do góry, tak jakbyście chcieli unieść sobie delikatnie kąciki ust. W ten sposób pozbywamy się tego, żeby ta buzia się nie napinała. Porobimy parę ćwiczeń. Na razie tak samo powietrze. Bez dźwięku. Świetnie, a teraz dodajcie jakikolwiek dźwięk. Jest? Udało się? Mam nadzieję, że tak. Na pewno będziemy te ćwiczenia powtarzać, w związku z tym z odcinka na odcinek będzie na pewno lepiej. Spróbujmy sobie w takim razie na tym motorku zaśpiewać takie ćwiczenie. Próbujemy? 3, 4. I wdech. Wdech. I teraz wy. Super. Tak jest. Tak. Mhm. Nie zawsze to ćwiczenie wychodzi za pierwszym razem, ale nie martwcie się, ćwiczenie czynią mistrza, w związku z tym za każdym razem, jak będziecie ćwiczyć ten przebieg, na pewno Wam się uda. Przejdziemy do ćwiczenia rrr. Zróbcie sobie rrr.
Ru, ale popatrzcie, słyszymy tam przede wszystkim R. I na tym R się właśnie skupimy, dobrze? Ta sama melodia. Jest? Idziemy dalej. Super. I wdech. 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 Dobrze. Super. Znakomicie. A teraz przejdziemy sobie do ćwiczenia. Bu, bu. Uaktywniamy przy tym ćwiczeniu nasze policzki, które wypełniają się powietrzem. Rusza się też nasza broda. Zobaczcie, jak ja to zrobię. Bu, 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 bu. Prawda, że proste? Próbujmy. Najpierw zaczniemy z tego dźwięku. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Dobrze. Bu, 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 bu. Chodzą policzki. Jeszcze niech trochę się porusza broda. Tak jest. Bu, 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 bu. Super, już schodzimy. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. I ostatni raz. Bu, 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 bu. Bardzo ładnie. A teraz wszyscy pobawimy się w sowę. Wiecie, jaki dźwięk wydaje sowa? Tak? Jak huczy sowa? Hu, hu. Tak? Popróbujcie razem w domu. Hu, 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 hu. Hu, hu. Hu. Pięknie. Tak? Właśnie taki właśnie dźwięk wydaje sowa. I na tej sowie zrobimy sobie ćwiczenie. Dobrze? Uwaga. Hu, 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 hu. Powtórzcie. Świetnie. Idziemy dalej. Hu, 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 hu. Oddzielne dźwięki. Hu, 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 hu. Śpiewamy jak sówka. Super. Hu, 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 hu. Brawo.
Hu, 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 hu. Tak jest. Hu, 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 hu. I ostatni raz. Hu, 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 hu. Bardzo ładnie. A teraz dodamy do tego legato, czyli taki sposób artykulacji, w którym łączymy dźwięki. Posłuchajcie. Hu, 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 hu. Powtórzymy? Hu, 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 hu. Bardzo dobrze. Idziemy dalej. Hu, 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 hu. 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 Brawo! Piękna sowa. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. I ostatni raz. Bardzo dobrze. I na koniec zrobimy sobie takie ćwiczenie o nazwie żum, żum. Tak po prostu śpiewamy, dobrze? Żum, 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 żum. Bardzo wyraźnie. Pamiętajcie, na początku jest ży, które też trzeba wyraźnie powiedzieć. Spróbujemy? Żum, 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 żum. Bardzo dobrze. Żum, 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 żum. Żum, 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 żum. Świetnie. Tak jest. Żum, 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 żum. Bardzo dobrze. Żum, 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 żum. Świetnie. Mam nadzieję, że się rozgrzaliście. I teraz tak przygotowani możemy zabrać się za piosenkę. Co wy na to? Na początek zaśpiewam Wam tą piosenkę, ale nie martwcie się, nie musicie szukać tekstów, nie musicie nawet mieć niczego do pisania. Wystarczy, że spojrzycie na ekran i podążycie razem ze mną. Uwaga!
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa, bo z wami jest weselej, ruszymy razem w knieje, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczynkami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo. I wracamy do pierwszej zwrotki. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Może pamiętacie tą piosenkę? Witajcie w naszej bajce. Jest bardzo prosta. Powtarzamy sobie na końcu też jeszcze raz pierwszą zwrotkę, więc zobaczycie zaraz, że tego tekstu też nie jest dużo. Zaczniemy od pierwszej zwrotki, dobrze? Najpierw zaśpiewam Wam pierwszą zwrotkę, po czym ją powtórzymy wspólnie. Uwaga! Uwaga, będzie pierwsza zwrotka. Gotowi? Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. No i jak? Chyba nie było to bardzo trudne. Powtórzymy sobie jeszcze raz pierwszą zwrotkę, dobrze? I zaraz przejdziemy do refrenu. Jesteście gotowi? No to jeszcze raz. Pierwsza zwrotka.
I uwaga! Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Świetnie! Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Tak jest. I słuchajcie, zaśpiewaliśmy już refren, prawda? Jest on troszkę krótszy i myślę, że wpada bardzo szybko w ucho. Teraz powtórzymy sobie tą pierwszą zwrotkę jeszcze raz z refrenem, dobrze? I przejdziemy do drugiej zwrotki, której melodia jest taka sama. Wystarczy tylko to, żebyście popatrzyli na tekst, który się troszkę zmienia. Dobrze? Uwaga, zaczynamy od początku. I uwaga, spróbujemy sobie zaśpiewać od początku. Zaczynamy od pierwszej zwrotki. Ale spróbujemy też drugą i kolejny refren. Jesteście gotowi? Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Super! A teraz druga zwrotka, dobrze? Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa, bo z wami jest weselej, ruszymy razem w knieje, a w kniejach i dąbrowach przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo. Świetnie, no to teraz mamy chwilkę przerwy i wrócimy do pierwszej zwrotki, prawda? Jesteście ze mną? I uśmiech. I zaczynamy. Pierwsza zwrotka. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, Latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu. I nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. No pięknie, zaśpiewaliśmy właśnie całą piosenkę. Jak się Wam podobało? Zaśpiewaliście wszystko? Chcecie spróbować jeszcze raz? No to na sam koniec powtórzymy sobie piosenkę, dobrze? Od początku do końca. Uwaga, jesteście gotowi? Zaczynamy. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Tak jest. I druga zwrotka. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. I teraz wy. A w pniejach? Pięknie. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo. Bardzo dobrze. I uwaga, pierwsza zwrotka. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie.
Super! Bardzo fajnie się z Wami śpiewało. Jak tam w domu? Pośpiewaliście trochę? Mama pośpiewała, tato pośpiewał. A może sami się bardzo dobrze bawiliście? Mam nadzieję. Wracajcie sobie do tego odcinka, poznajcie Akademię Pana Kleksa, zobaczcie, jakie były przygody Adasia Niezgódki i pośpiewajcie piosenki z tego filmu. Zapraszam Was gorąco i do zobaczenia w następnym odcinku.